Hej kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak ja za pomocą prostownicy robię sobie takie fale, loki. Zobaczymy, co mi to wyjdzie. No to zaczynamy. Ja nie będę, od razu mówię, nie będę kręciła całych włosów, bo nigdy tego nie robię. Zawsze tylko jak idę na jakąś imprezę, to wtedy, a tak ogólnie na jakieś wyjście na co dzień to nie kręcę ich całych. No to zaczynamy, pokażę Wam, jak ja to robię. Pierwszą rzecz, jaką robię, to rozczesuję moje włosy. I pokażę Wam na podstawie włosów z przodu. Tutaj mam lustereczko, którą będę się posługiwać. Prostownicę mam już nagrzaną. I co ja robię? Zaczniemy może od tego pasma. Pokażę Wam tak mniej więcej. Łapę sobie tutaj za włosy i przekręcam prostownicę. Trzymam delikatnie i zjeżdżam powolutku na dół. Cały czas trzymam sobie mocno i zjeżdżam powolusieńku na dół. Zawsze sobie jeszcze pomagam. Się coś zaplątało. No. I Kochani, tak wyglądają włosy. Ja pokręciłam troszkę tylko z przodu. Zaraz będę je pewnie myła i z powrotem prostowała, albo jakoś coś z nimi zrobię. No i tak wyglądają właśnie pokręcone włosy na prostownicy. Tylko okręcacie i zjeżdżacie w dół, także banalna sprawa. I oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to kciuki w górę. Jeżeli będziecie mieć więcej wolnego czasu, to zapraszam do pokręcania sobie całych włosków. I do zobaczenia, kochani. Hej!